Do opozycji, czy jeszcze w tej samej sprawie, znaczy owego kredytu. Ja też może wyjaśnię, nie było moją intencją kwestionowania w ogóle zasadności brania kredytów. Chodzi o to, czy tyle i, i czy na to. Jeszcze krótkie dopowiedzenie panu.
To może ja tak po kolei. Pan prezydent cofnął się pamięcią do poprzednich rządów, to ja się jeszcze cofnę jeszcze o jeden rząd wstecz i chcę powiedzieć, że właśnie za rządów Sojuszu Lewicy Demokratycznej to właśnie te inwestycje gdańskie też były właściwie lobowane i przez wojewodę Kurylczyka, i przez minister Ostrowską, bo tutaj współpraca gdańska była dosyć, współpraca była dosyć i mamy dlatego na, chociażby tramwaj na Chełm, tak?
Potwierdzam.
Ale, ale proszę Państwa, inwestycje. Myślę, że to jest to wyważenie, to o czym na samym początku mówiłem. Mieszkańcy muszą mieć możliwość współdecydowania. To jest naprawdę bardzo ważne dzisiaj, żeby złożyć projekt uchwały obywatelskiej. Trzeba dwóch tysięcy głosów. My postulujemy, żeby tych głosów było zdecydowanie mniej, pięćset, a w przypadku wysłuchania czy zgłaszania swoich potrzeb do wieloletniego planu inwestycyjnego miasta, żeby wystarczyło kilkadziesiąt, kilkaset podpisów osób mieszkających na jednej ulicy, na jednym osiedlu, bo to jest bardzo ważne i bardzo istotne dla mieszkańców. I teraz jeszcze kwestia wielkich inwestycji. Oczywiście my teraz mówimy o wielkich inwestycjach, które muszą być prowadzone w Gdańsku, typu segregacja śmieci, utylizacja, spalarnia. Ale to wszystko kosztuje kolejny miliard złotych, z tego co udało mi się tam policzyć w wydatkach. My też proponujemy alternatywne, pięciokrotnie tańsze rozwiązania i myślimy, że lepsze, jeśli chodzi o ochronę środowiska. To jest kwestia też ważenia, bo jeśli mamy dużo pieniędzy, to wyda- wydawajmy te pieniądze, pozyskujmy pieniądze z Unii Europejskiej, wydawajmy je. Kiedy ma, musimy zaciskać pasa, no liczmy koszty i patrzmy na to, co lepiej robić, czy te wielkie sztandarowe inwestycje, czy lepiej zadbać w tym momencie o mieszkańców i ich potrzeby.
I pan poseł Jaworski.
Panie prezydencie, Paweł Adamowicz, pani skarbnik Resort Blacharska. Kiedy ja zaciągam jako obywatel jakikolwiek kredyt, to się zastanawiam, czy będę w stanie go spłacić, na ten kredyt zarobię, a nie zastanawiam się, czy ten czy inny rząd potem mi zwróci te pieniądze, które, które będę zaciągał. I myślę, że tutaj jest zasadnicza różnica w podejściu między nami. Bo z tego, czego wy się cieszycie, że macie możliwość zaciągnięcia kredytów na inwestycje i nie wiecie, z czego one zostaną spłacone, to ja nad tym płaczę. Dlatego, że żaden gospodarz, żaden, żadna osoba odpowiedzialna nie bierze kredytów, na które nie ma spłaty.
I dziwi mnie, że po dwudziestu latach samorządności zastanawiamy się, czy będziemy coś robili i ten rząd, czy tamten rząd, panie Pawle Adamowicz, da nam na to pieniądze. To nie jest tak. A czym się różni Warszawa od Gdańska, że tam przy rządzie Platformy Obywatelskiej stadion jest zbudowany jako centralny z budżetu Skarbu Państwa? Czy, czy Donald Tusk nie mógłby także tutaj wybudować stadionu centralnego? Różnica, różnica myślę, że pan jest z Platformy Obywatelskiej, pani Gronkiewicz-Waltz jest z Platformy Obywatelskiej, Donald Tusk jest z Platformy Obywatelskiej i jednak wasze rządy, jeżeli pan już wszedł na ten pułap ogólnokrajowy, doprowadziły do tego, że warszawiacy dostaną stadion w prezencie, a my, gdańszczanie, będziemy musieli spłacać. I te sześć tysięcy złotych to może dla osób, które pracują w urzędzie, w urzędzie miasta Gdańska i za dobrze zarabiają, albo w innych spółkach miasta, to może są małe kwoty, ale dla mieszkańców to są kwoty olbrzymie.
Stadion Narodowy może. Dobrze. W tym momencie proponuję już przejść do tematu drugiego, który też już się pojawiał w wypowiedziach panów. Może też zmienimy kolejność, zacznijmy od pana dyrektora Andruszkiewicza. Korzystam też z tego, że pan pracuje w sercu Wrzeszcza. Bardzo jestem ciekaw, jak pan tam dojeżdża codziennie, w jedną i drugą stronę. Chodzi o temat y, najczęściej obok inwestycji pojawiającej się w gdańskiej debacie, temat po prostu poruszania się po mieście. Dlaczego jest tak, jak jest? Dlaczego jest powszechne przekonanie, że to jest dosyć udręczające zajęcie poruszać się po tym mieście? Czy dzieje się tak dlatego po prostu, że jest wiele budów, co byłoby chwalebne, czy też być może w całej strukturze funkcjonowania takiego systemu poruszania się gdańszczan po mieście jest coś nie tak, a jeżeli tak, to co? I po drugie, co w tym zmieniać? Czy inwestować w drogi, czy komunikacja zbiorowa, czy może rowerzyści, których w ciągu dziesięciu lat przybyło w Gdańsku o zero przecinek siedem procent.
Na pewno e, transport rowerowy, transport, komunikacja rowerowa problemu Gdańska nie rozwiąże, bo umówmy się, że nie wszyscy do pracy mogą rowerami dojeżdżać. Żyjemy w takim klimacie, że też niecodziennie na rower siąść można, w związku z tym pozostaje komunikacja miejska, pozostają samochody. Oczywiście byłoby fajnie i mieć bardzo spójną i bardzo gęstą sieć ścieżek rowerowych, żeby z niej móc korzystać, ale jednak nie uciekniemy od innych środków transportu. Ja dojeżdżam samochodem. I tak jak myślę, większość z Państwa, no dzisiaj widzieliście Państwo troszeczkę deszczu, troszeczkę potu, bo samochód porzuciłem w trakcie, żeby zdążyć na debatę.
I jak?
Dojdę do niego później, nie ma problemu, on sobie tam bezpiecznie gdzieś stoi. Prawda jest taka, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy dojazd z Wrzeszcza do Gdańska potrwa minut dwadzieścia, czy ponad godzinę, bo o tych samych porach w różnych dniach po prostu korki spotykają nas wszędzie i korki są zmorą kierowców. Ale myślę, że tutaj jest kwestia też inżynierii miejskiej i tutaj do Jako podpowiedź dla urzędników, ja jeżdżę bardzo dużo po różnych miastach w Polsce. Tam, gdzie można, poszerza się jezdnię, upychając, to jest brzydki kolokwializm, przepraszam, ale upychając jak największą ilość samochodów w ciągu jednej godziny przemieszczających się po ulicy. U nas niestety zauważam tendencje przeciwne. Tam, gdzie można byłoby poszerzyć albo po cztery samochody, dwa w jedną, dwa w drugą puścić, robi się szykany i się spowalnia ruch. Zresztą są pomysły na to, żeby spowalniać ruch do trzydziestu kilometrów na godzinę na niektórych przelotówkach, co mnie w ogóle jako kierowcę przeraża, bo wydawałoby się, że ten ruch powinno się usprawniać i wręcz, no nie mówię tutaj o przyspieszeniu, bo do pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest taka prędkość, która w mieście wystarcza, natomiast chodzi o to, że te szykany wszelkiego rodzaju, tutaj mówię o Długich Ogrodach, o Kartuskiej, gdzie e, właściwie uniemożliwiono poruszanie się samochodom obok siebie w jednym kierunku, no zdecydowanie wpłynęło na pogorszenie ruchu w tamtym rejonie i myślę, że nie zwiększyła, nie zwiększa to w sposób znaczny bezpieczeństwa ruchu, bo to wszystko zależy też od e, odpowiedniej regulacji ruchem i od, no niestety, kultury kierowców również. Dlatego e, ja jestem zdania, że przy planowaniu nowych ulic, nowych dróg trzeba brać pod uwagę wszystkich jej użytkowników i przy każdej nowej ulicy powinny znajdować się wydzielone miejsca i dla rowerów, ale i na tyle szerokie jezdnie, żeby samochody no nie musiały też parkować w jezdni i ich zawężać. No to jest kwestia kolejna, zaraz pewnie do tego dojdziemy, kwestia zaparkowania, czy kwestia parkingów, których też w mieście brakuje, ale żeby jak maksymalnie usprawniać i udrażniać ulicę, usprawniać ruch.
Panie pośle, to samo pytanie. Czyli po pierwsze, dlaczego jest jak jest, a po drugie, jak udrożnić Gdańsk pana zdaniem?
Proszę Państwa, nikt nie jest specjalistą sam z siebie, nikt nie jest w stanie na pewne pytania odpowiedzieć. Trzeba szukać rozwiązań u specjalistów. I cztery lata temu, kiedy mieliśmy przyjemność także zmierzyć się w czasie kampanii wyborczej, ja do specjalistów się zwróciłem. Są osoby, są instytucje, które potrafią naprawdę w miarę szybko zweryfikować główne problemy i oni przedstawili rozwiązania, które są w stanie doprowadzić w bardzo krótkim czasie do obniżenia korków, do zmniejszenia korków w tych godzinach najbardziej yy, wrażliwych. I tak jak mówiłem to cztery lata temu, wydawało się, że przynajmniej nawet jeżeli tych wyborów cztery lata temu nie wygram, to Urząd Miasta z pewnych pomysłów skorzysta. No bo jest możliwość, żeby rzeczywiście się nad pewnymi rozwiązaniami zastanowić. W międzyczasie różne redakcje proponowały także różne rozwiązania. Te dyskusje zresztą toczą się do dzisiaj w różnych mediach i mieszkańcy sami mają pewne propozycje, jak sprawność przejazdu samochodów usprawnić.
I to, co mnie najbardziej przeraża, to jest to, że nikt właściwie z tych porad nie korzysta. Że one są traktowane jako pewien problem, nie wiem dla kogo, ale problem, który zamiast zastanowić się i spróbować go wdrożyć w życie, to jest zostawiany z boku, nie będziemy się tym zajmowali.
A można prosić, panie pośle, o jakąś konkretyzację, właśnie przykłady tych wtedy zgłaszanych rozwiązań.
Ja może przedstawię najbardziej kontrowersyjny pomysł, ale taki, który także przedyskutowałem z niektórymi stowarzyszeniami ekologicznymi. Jako wiemy doskonale, że Słowackiego w tym odcinku leśnym, mimo że jest dwupasmówką, korkuje się od godziny siódmej do godziny dziewiątej. I tam trzeba po prostu swoje odstać, czasami nawet do sześćdziesięciu minut. Jeżeli się stoi trzydzieści minut, to jest bardzo dobrze. I zastanawiałem się, czy ten element, bo ten też mnie bardzo dotyczy, jest możliwy do rozwiązania, czy nie jest. Zwróciliśmy uwagę na to cztery lata temu, że kiedy nie było tej dwupasmówki, była droga skrótowa przez las, przez yy, Matemblewo. I pytanie, pytanie, które postawiliśmy, było bardzo proste. Czy w odpowiednich godzinach zrobienie tego skrótu na dwie godziny dziennie to jest problem, po pierwsze dla tych wśród, wśród tych budynków, które by ten skrót poprowadził, dla tamtych mieszkańców. Okazało się, że nie jest to specjalnie żaden problem. Jeżeli chodzi o organizacje ekologiczne, to ekolodzy powiedzieli wyraźnie, czy te samochody będą te spaliny dawać tu, w tym miejscu, czy pięćset metrów dalej, też specjalnie nie ma żadnego znaczenia. I można w ten sposób i zaoszczędzić ludzkiego czasu, i zaoszczędzić też trochę tego paliwa, które, które kopci w czasie korków i doprowadzić do tego, że ten przejazd może być w określonych godzinach rozwiązany, dopóki nie będzie innych rozwiązań stosowanych. Ale mówię, nawet takie konkretne elementy nie zostały w żaden sposób potraktowane do dyskusji. Bo rozumiem, że mogliśmy, czy odpowiednie służby miejskie mogły rozpocząć dyskusję, czy jest to rozwiązanie dobre, czy, czy niedobre. Ale takich przykładów było wiele. I nawet te, które były najprostsze, czasami wystarczyło zrobić prawoskręt czy lewoskręt na, na nowe światło, także nie spotykały się z żadną reakcją ze strony mieszkańców. I myślę, że na tym polega problem.
Bardzo dziękuję. Może to jest okazja, żeby od razu, żeby od razu na tę konkretną propozycję odpowiedzieć, ale też sądzę, że pan prezydent przedstawi bardziej jakby systemową wizję rozwiązania tego problemu drożności Gdańska.
Pierwsza uwaga jest taka, drogi Andrzeju, szkoda, że cztery lata temu kandydując na prezydenta Gdańska nie kandydowałeś na radnego miasta Gdańska. Byś był radnym, Byś mógł te rzeczy przedstawiać, walczyć o nie. Nie wiem, czy teraz będziesz kandydował na radnego miasta, na ile chcesz poważnie zaangażować się w Gdańsk, a na ile to jest pewien etap w jakiejś no, grze partyjnej. I to jest bardzo zasadnicza uwaga. No, po prostu trzeba się angażować, trzeba być radnym i, i walczyć o, o te sprawy. Ale wracam do rzeczy kluczowej. Proszę Państwa, chcę znowu zapytać Państwa, kto z Was przyjechał samochodem swoim prywatnym? To pewnie połowa albo i więcej. No, statystycznie co trzeci gdańszczanin ma samochód. Liczba samochodów radykalnie wzrosła i wzrasta nie tylko w Gdańsku, ale w każdym dużym, średnim mieście w Polsce. I z tej banalnej informacji no, warto sobie zdać sprawę. Druga banalna spostrzeżenie, o której kompletnie zapominamy. Polskie miasta mają realne pieniądze, jakieś realne pieniądze na inwestycje, o których tak dużo mówiliśmy przed chwilą, dopiero mniej więcej od roku dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim.